Zadanie dwudzieste szóste. Objętość ostrosłupa prawidłowego czworokątnego jest równa trzysta osiemdziesiąt cztery. Na razie robię stop i skupmy się na tym, że mamy ostrosłup prawidłowy czworokątny. To znaczy, że w jego podstawie znajduje się kwadrat. Czyli ja tutaj te boki, te krawędzie podstawy od razu podpiszę literką A. Już tutaj tej tylnej nie będę podpisywać. Wysokość ściany bocznej tego ostrosłupa tworzy z płaszczyzną podstawy kąt o mierze alfa, taki, że tangens kąta alfa jest równy cztery trzecie. Oblicz wysokość ściany bocznej tego ostrosłupa, zapisz obliczenia. Czyli tutaj wysokość ściany bocznej to będzie tutaj ta krawędź, to będzie ta krawędź, która znajduje się w tym miejscu, ta fioletowa przerywana. W związku z powyższym tutaj możemy zapisać, że szukamy właśnie H. Natomiast wcześniej tutaj jeszcze popatrzmy sobie, że tutaj ta zacieniowana figura to jest trójkąt prostokątny. Ja ten trójkąt prostokątny tutaj narysuję. Tutaj zobaczmy, że mamy kąt alfa i znamy tangens kąta alfa. I teraz tak, wiemy, że to jest nasze H. Powiedzmy, niech jedna przyprostokątna będzie A, a druga przyprostokątna będzie B. I teraz popatrzmy, skoro tangens kąta alfa jest równy cztery trzecie, to tutaj będziemy mogli pewne wiadomości z tego, z tej zależności za chwilkę wyciągnąć. Natomiast wcześniej pamiętajmy o tym, że tangens kąta alfa to jest stosunek dwóch przyprostokątnych do siebie. To jest stosunek przyprostokątnej leżącej na przeciw kąta do drugiej przyprostokątnej. W związku z powyższym widzimy, że A w związku z tym jest równe cztery, natomiast B będzie równe trzy. I teraz co w związku z powyższym? Hipotetycznie rzecz ujmując, można byłoby skorzystać teraz z twierdzenia Pitagorasa, które mówi nam o tym, że kwadrat przeciwprostokątnej jest równy sumie kwadratów dwóch przyprostokątnych. I mogłoby się wydawać, że z tego wzoru spokojnie jesteśmy w stanie wyznaczyć właśnie wysokość ściany bocznej. Natomiast co by się zadziało, gdybyśmy mieli sytuację taką, że A byłoby równe czterdzieści, a B byłoby równe trzydzieści na przykład. To dla takich danych tangens kąta alfa byłby równy czterdzieści na trzydzieści, czyli również uzyskalibyśmy tutaj cztery trzecie. Podobną sytuację mielibyśmy, gdybyśmy na przykład A mieli o długości czterysta, a B o długości trzysta. No to tutaj tangens kąta alfa byłby w tym przypadku równy czterysta na trzysta, czyli po skróceniu również uzyskalibyśmy cztery trzecie. Co to dla nas oznacza? Dla nas to oznacza, że aby tangens kąta alfa był równy cztery trzecie, to W tym przypadku zarówno A, jak i B może mieć różne długości, co udowodniłam tutaj. Dlatego nie polecam od razu liczyć tutaj twierdzenia Pitagorasa, bo możemy tutaj uzyskać niewłaściwe wyniki. W związku z powyższym należałoby teraz zastanowić się, jak obejść właśnie tę sytuację, o której powiedziałam wcześniej. Tutaj dobrze byłoby wprowadzić dodatkowo jeszcze naszego x, czyli cztery x. I dopiero teraz, jak już mamy wprowadzonego tego x, to dopiero na tym etapie możemy wyznaczyć kwadrat przeciwprostokątnej, czyli będziemy wiedzieli, że h kwadrat to jest dokładnie to samo, co cztery x do potęgi drugiej dodać trzy x do potęgi drugiej, co oznacza, że h kwadrat to jest dokładnie to samo, co szesnaście x do potęgi drugiej dodać dziewięć x do potęgi drugiej. W związku z powyższym h do potęgi drugiej jest równe dwadzieścia pięć x kwadrat. I teraz to równanie, które tutaj uzyskaliśmy, pyta nas się, jaką liczbę lub jakie liczby należy podnieść do potęgi drugiej, żeby uzyskać dwadzieścia pięć x kwadrat. I mamy dwie takie liczby. Jedną z nich jest minus pięć x, a drugą z nich jest plus pięć x. No ale tutaj mamy wartość ujemną. W związku z powyższym musimy wziąć pod uwagę tylko i wyłącznie wartość dodatnią, dlatego że w geometrii, czy to płaskiej, czy to przestrzennej wartości, czy długości boków nie mogą być mniejsze od zera. Dlatego wykluczamy tutaj tą wartość i bierzemy pod uwagę tylko i wyłącznie to, co mamy tutaj. Dobrze, to teraz popatrzmy. Widzimy, że to nasze b to będzie nic innego jak trzy x. W związku z powyższym ja tutaj też w tym miejscu podpiszę trzy x i widzimy, że nasze a to jest dokładnie to samo co cztery x, czyli to będzie wysokość w ogóle całej figury, natomiast h, czyli wysokość ściany bocznej, przed chwilą ustaliliśmy, że jest równe pięć x. Kolejną rzeczą, na którą musimy zwrócić uwagę, to jest to, że w ostrosłupie prawidłowym czworokątnym wysokość, czyli nasz bok cztery x, pada w taki sposób, że on znajduje się tak naprawdę w połowie tego boku. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli ja bym tutaj teraz przedłużyła tutaj ten odcinek, no to okazuje się, że ten odcinek, który tutaj się znajduje, on również ma długość trzy x. Czyli krawędź podstawy tego konkretnego ostrosłupa to jest nic innego jak dwa razy trzy x, co oznacza, że a jest równe liczbie sześć razy x.
A z racji tego, że w podstawie tego ostrosłupa znajduje się kwadrat, to aby wyznaczyć pole podstawy, no to musimy krawędź A podnieść do potęgi drugiej, co w rezultacie daje nam sześć x do potęgi drugiej, czyli sześć kwadrat razy x do kwadratu, czyli sześćdziesiąt, trzy, no właśnie nie sześćdziesiąt, tylko trzydzieści sześć x do potęgi drugiej. I taka, takie jest pole podstawy, czyli tutaj sobie zapiszmy, pole podstawy jest równe trzydzieści sześć x do potęgi drugiej. Popatrzmy teraz jeszcze na jedną rzecz. Z treści zadania wynika, że objętość tej figury to jest trzysta osiemdziesiąt cztery. A jeżeli chcemy policzyć objętość stożka, to tutaj, no właśnie nie stożka, tylko ostrosłupa, bo tutaj mamy ostrosłup. Jeszcze raz, jeżeli chcemy policzyć, policzyć objętość ostrosłupa, no to korzystamy z następującego wzoru. jedna trzecia pola podstawy razy wysokość. Pole podstawy przed chwilą tutaj wyznaczyliśmy. I jeżeli chodzi o wysokość, to też tutaj mamy zapisane, że wysokość to jest nic innego jak cztery x. W związku z powyższym tutaj możemy zapisać, że objętość to jest nic innego jak jedna trzecia razy trzydzieści sześć x do potęgi drugiej, no i razy cztery x, no właśnie nie cztery x kwadrat, tylko po prostu cztery x. I teraz tutaj możemy tę trójkę z liczbą trzydzieści sześć skrócić. Tu będziemy mieli jedynkę, tutaj będziemy mieli dwanaście, dlatego objętość tej figury to jest nic innego jak jeden razy dwanaście x do potęgi drugiej i razy cztery x. jeden razy dwanaście to jest po prostu dwanaście i dwanaście razy cztery to jest czterdzieści osiem, czyli tutaj będziemy mieli objętość, która jest równa czterdzieści osiem x do potęgi trzeciej. Ale z treści zadania, jak widzimy, wynika, że objętość jest równa tyle. To znaczy, że czterdzieści osiem x do potęgi trzeciej jest równe liczbie trzysta osiemdziesiąt cztery. No i teraz musimy obustronnie całe równanie podzielić przez czterdzieści osiem, czyli przez liczbę, która stoi przy naszej niewiadomej. Dzięki temu uzyskujemy x do potęgi trzeciej, która jest równa liczbie osiem. I teraz to równanie pyta nas się, jaką liczbę lub jakie liczby należy podnieść do potęgi trzeciej, żeby uzyskać dwa. I mamy, no właśnie, nie dwa, tylko osiem. Ja już tutaj podaję wynik. Mamy tylko i wyłącznie jedną taką liczbę i jest nią liczba dwa, dlatego że dwa do potęgi trzeciej jest właśnie równe liczbie osiem. I teraz popatrzmy, że takim sposobem ja wyznaczyłam x. A skoro wiem, że h jest równe liczbie pięć x, a wiem, że x jest równe dwa, to znaczy, że wysokość to jest nic innego jak pięć razy dwa, co oznacza, że wysokość ściany bocznej tego ostrosłupa jest równa dziesięć.
I w zasadzie na tym etapie my zakończyliśmy już rozwiązywanie naszego zadania i możemy tutaj zapisać już odpowiedź.